Faktycznie wracamy do czasu Jezusa Chrystusa, kiedy Chrystus założył swój Kościół i modlili się pierwsi chrześcijanie w katakumbach. Mnie się wydaje, że to jest bliski koniec te, tych dziejów. To taka bomba dla świata, e, nawet dla tych ludzi, którzy powiedzmy, szczególnie dla tych ludzi, którzy jeszcze ufają, że Bergoglio to jest e, dobry człowiek, że to wszystko, co, co czyni, to czyni dla Kościoła, dla zbawienia dusz. I ja myślę, że ta cząstka jest po prostu w jakiś sposób naiwna, wierząca, ale naiwna, bo trzeba patrzeć na owoce, jakie drzewo wydaje, ale na, nie na piękne słówka i nie na piękne gesty. A, a ta cząstka, która naprawdę wiedziała o tym, jak pan mówi, i ten ksiądz, że zabie, zabiorą nam mszy, jeżeli nie będziemy, jeżeli my na to pozwolimy. Faktycznie nawet te ludzie, którzy powiedzmy dalekie od Kościoła, nie mogą nie zauważyć tego, że Bergoglio zrobił bardzo niecny krok w stronę niszczenia resztki Kościoła katolickiego i przysposobienia go do tego, ażeby on stał się takim jeszcze gorszy jak protestancki, bo protestanci czegoś się trzymają. A my wszystko to zniszczyli w sobie przez hierarchów Kościoła, szczególnie przez osiem lat tego pontyfikatu, który wszystko niszczy do samych korzeni. Korzeniem pozostanie jednak, korzeniem, fundamentem Jezus Chrystus, który założył swój Kościół katolicki, ale reszta tego Kościoła jest faktycznie zniszczona. I Bergoglio, podpisując ten dekret, faktycznie zapędza resztę Kościoła, najlepsze jego cząstki do podziemia, zapędza do katakumb. Faktycznie wracamy do czasu Jezusa Chrystusa, kiedy Chrystus założył swój Kościół i modlili się pierwsi chrześcijanie w katakumbach. Mnie się wydaje, że to jest bliski koniec te, tych dziejów, bo jeżeli jedzie, jedzie Kościół katolicki, który ma ponad miliard ludzi na, na świecie, a ta resztka idzie do katakumb i przyczyną jest ten, który siedzi na, na, na miejscu namiestnika Chrystusa na ziemi, to jest bardzo bolesne. To nie jest ojciec, to jest macocha, która jednych e, Przytula, przytula świat, przytula grzeszników, przytula tych, którzy nie czynią żadnego nawrócenia, którzy nie czynią żadnej pokuty, którzy nie spowiadają się, którzy się nie nawracają. Tych on przytula, a tych, którzy naprawdę wykonują wolę Boga na tyle, na ile się daje, on ich odrzuca od Kościoła. Patrzmy, jaka sytuacja dzisiaj jest ciężka dla ludu Bożego. Najpierw zwariowali możni tego świata, które we wszystkich państwach mordują ludzi przez lockdowny, zabierają biznesy u ludzi, zabierają wszystko, co tylko możliwe, wolność ich, nie wpuszczają do kościoła, zwariowali biskupi po całym świecie, nie puszczają ludzi do kościoła, im na tym nie zależy. Oni otrzymują od władzy dobre pieniądze, żeby siebie tam utrzymać i im nie zależy na tym, żeby ludzie byli w kościele. To pokazuje, jak to jest wszystko zniszczone. Bergoglio nie może nie rozumieć, że przez dawanie Komunii Świętej do rąk i, i na stojąco, nie może nie rozumieć, że to bezcześci Najświętszy Sakrament, ale on to popiera i pozwala wszystkim tym, w, tym, w tej agendzie pracować. Znaczy faktycznie te ludzie najlepsi w Kościele nie mają szansy, ażeby gdziekolwiek znaleźć pomocy, tylko Pana Boga. Musi być wielka lamentacja ludu Bożego, ażeby to diabelstwo powstrzymać, inaczej nic, nic nie da się zrobić. Jeżeli diabeł opanował Watykanem, jak mówi sam trzecia osoba niegdyś w Watykanie, arcybiskup Vigano, to ja się zgadzam z nim absolutnie. Diabeł opanował Watykanem, opanował tymi hierarchami kościelnymi, nie tylko w Watykanie, na całym świecie, które dzisiaj naznaczani na wszystkich szczeblach posługi w kościołach, które niegdyś byli jeszcze katolickie, a dzisiaj już przeszli jeszcze gorzej, niż protestanckie. Do nich wejdą L G B T-owcy, do nich wejdą grzeszące kobiety na ulicach i będzie Sodoma i Gomora już w kościołach, a nie tylko poza kościołami. Piękne budynki staną się Notre Dame de Paris, kiedy w czasie paryskiej komuny to robili wszystkie niecne rzeczy. To bardzo bliska chwila, następny lockdown i będzie to wszystko widoczne. Staje się takim, Bergoglio staje się macochą dla wszystkich ludzi, szczególnie tych, którzy wierzą, tych, którzy pokochali Chrystusa, którzy Jemu dają cześć należną całym swoim życiem, całym swoim szacunkiem. Próbują zmienić świat przez adorację Najświętszego Sakramenta, przez nawracanie się personalne samych siebie. Te ludzie, którzy idą za Chrystusem w ciężkich warunkach życia, te, którzy szukają normalnych spowiedników, żeby ulżyć swemu sumieniu, który jest uwikłany w grzechy. Te ludzie, którzy kilometry, setki kilometrów jeżdżą, aby znaleźć trydencką mszę świętą, żeby być naprawdę na ofierze Jezusa Chrystusa, która sprawowana jest przez prawdziwych kapłanów, które jest naprawdę tymi alter Chrystus, które robią wszystko, ażeby i podstawić się swoim biskupom, którzy niechętnie do nich się odnoszą, karają ich za to, ale oni robią te swoje sprawy. Nie ulegało wątpliwości, o tym dawno mówiłem, że Bergoglio na pewno zniszczy mszę świętą trydencką, bo ona przeszkadza, trydencka msza święta i w ogóle tradycja przeszkadza Bergoglio, żeby do, do reszty wykonać masońską agendę podporządkowania światu antychrystu. On, podpo, on podporządkowuje step by step, nie do góry, a do dołu, do piekła, przysposabia miejsce antychrystu, który zbliża się jego przejście. Zbliża się nie w arytmetycznej progresji, a w geometrycznej. On jest poddany totalnie po takiej operacji. Po, powinna być jakaś rehabilitacja, w jakim tempie przyspieszono to działa. Jakby jego jakiś diabeł pędził do tego, że ty musisz to zrobić. Żeby podpisać jakby jeszcze szesnastego na Matki Bożej Karmelskiej, gdzie, jak to się mówi, karmelitanie, karmelitki otrzymywali naj, największe laski dlatego, żeby medytować Jezusa Chrystusa, żeby żyć w pełni z Nim i cały świat e, zmieniać właśnie laską Bożą. To pokazuje, że ten człowiek nie, nie zatrzymuje się ni na czym, już jemu ni na czym nie zależy. Tym bardziej patrzmy, jakie przyspieszone tempo, kiedy jeszcze żyje ten Benedykt szesnasty, a on jeszcze w dwa tysiące siódmym roku chyba, tak, napisał ten motu proprio, że pozwala każdemu odprawiać mszę święte. I teraz w, te, w tych czasach jeszcze było dużo lepszych biskupów, w tych czasach było jeszcze dużo lepszych proboszczów. A dzisiaj ten Bergoglio pozmieniał wszystkich na najgorszych i biskupów, a biskupi pozmieniali na najgorszych proboszczów, kurii pozmieniali nie wiadomo na kogo, tam nie prześwietne kurie, a jakieś e, e, ten gniazda żmij i os, które nic nie robią dlatego, żeby wszystko, co tylko e, e, oddycha sakrum, świętością, to wszystko jest zniszczone totalnie. Na katedrze Chrystusowego Kościoła zasiedli niedouczeni w piśmie faryzeusze, protestanci, modernisty, liberale i progresisty, którzy nic wspólnego nie mają z Chrystusem Jezusem, z Jego nauką, tylko posługują się nauką O N Z-u, posługują się ciemiężeniem ludzi, narodów, bo mają władzę nad, nad całym światem przez Kościół i diabeł ich opanował dlatego, żeby oni jemu podporządkowali się i niszczyli Kościół.
Jeżeli Bergoglio mówi, że on podobny jest do Piusa piątego w swojej reformie, to bardzo, bardzo się myli. Jego reforma Bergoglio w porównaniu do Piusa piątego to jest jak niebo i ziemia. Niebo u Piusa piątego i, i, i ziemia u Bergoglio. Bo Pius piąty nic nie zmienił we mszy świętej, tylko, tylko uszlachetnił to, co było przez wieki w, w tej mszy świętej i tylko zabrał te rzeczy, które powiedzmy byli naleciałością czasu i naleciałością jakichś krajów czy jakichś kultur i narodów. I zrobił na wszystkie czasy tą jedyną, która powinna być podporządkowana ludzi i narody. Natomiast Sobór Watykański drugi bestialsko zniszczył tę mszę świętą, absolutnie zmuszając wszystkich innych, łamiąc przez kolana ich sumienia, wprowadzając na siłę mszę świętą novus ordo Pawła szóstego, która jest totalnie zniszczona przez protestantów, przez Żydów, przez Żydów, którzy działali na to, żeby im było najlepiej w tym wszystkim, co we mszy świętej nie będzie im przeszkadzać. I tym bardziej dzisiejszy motu proprio pierwsi pochwalili Żydzi, że im to się podoba. A co Żydzi mają do katolickiego kościoła? Jeżeli oni, im się podoba, to znaczy oni też maczali swoje palce w tym wszystkim, żeby to wszystko zadziałało dla katolików. Biedni katoliki, weźcie się w garść i żyjcie według zasad Chrystusowych. Wierzcie temu najlepszemu Żydowi, który naprawdę był najlepszy Żyd i dla Żydów, i dla całego świata, którego nigdy nie będzie lepszego i nie było, i nie będzie, nawet dla Żydów, którzy dzisiaj jego odrzucili, ukrzyżowali. A ten Żyd na szczęście naszych katolików jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Przyszedł do Żydów, którzy jego sprzeniewierzyli się przeciwko niemu, zniszczyli jego, a dla nas on jest kamieniem, na którym można budować fundamenty, na którym budujemy swoją świętość. I on nie, nie zostawi nikogo z nas, tylko musimy iść przez krzyż, a nie przez alleluja i przez zdrowie cielesne. Przez krzyż, e, przez e, nawrócenie, przez żmudność pracy nad sobą, ażeby cielesność swoją podporządkować duchowości, a nie na odwrót duchowość podporządkować cielesności. Dzisiaj Bergoglio pracuje i cały świat tylko na tym, ażeby cielesność górowała, ażeby grzech górował, ażeby wszystkie dewiacje, perwersje, które świat wymyślił za, za wieki swego istnienia, oni górowali na dzisiejszym świecie, a nie cnoty, które byli przez najlepsze zakony mistyczne, przez najlepszych kapłanów, w klasztorach najlepszych. Dzisiaj to wszystko jest zniszczone totalnie i dzisiaj idą, aby siostry i z klasztorów klauzurowych, tych najlepszych już też stają się modernistami, aby iść i, i robić rzeczy niewłaściwe.
Bergoglio, postępując w taki sposób, nie może nie rozumieć, że on podstawia się mocno Panu Bogu, mocno, że tyle dusz świętych i pobożnych lamentuje do Pana Boga i będzie miał wielką karę za to, co uczynił. Tak samo te, które folgują jego postępowaniu i kazują jemu, będą mocno ukarani za to wszystko, co robią. Natomiast te, które sprzeciwiają się temu i muszą się sprzeciwiać, bo nasze zbawienie jest warte tego sprzeciwu. Nasze zbawienie, życie wieczne jest warte, aby iść za Chrystusem, a nie za światem, do którego podąża dzisiaj Bergoglio cały Watykan i cały episkopat na świecie, który już dawno zepsuty. Dawno zepsuty i folguje światu, a nie Bogu. Dlatego mówi o tym, że zbliża się końcówka dziejów, patrząc na to wszystko. Pozostała reszta, o której Chrystus mówi, nie bój się, trzódko mała, spodobała się Bogu waszemu, jak na początku mówił do swoich tych wygnanych, rozproszonych, spodobało się Bogu waszemu dać wam zbawienie. Tak samo nie może Pan Bóg zauważyć tej trzódki rozproszonej dzisiaj, która jest rozproszona po całym świecie, która e, wola do Boga dziennie i nocnie, aby e, pomógł im utrzymać się przy, przy Bogu, ażeby nie zdeprawować się tym grzechem, który świat na nich walcem wali. Popieram i pochwalam tych ludzi, którzy dzisiaj mają w swoich domach już kaplice przygotowane, mają Najświętszy Sakrament w swoich domach, szukają najlepszych kapłanów, którzy by im służyli w ich domach i, i wzywam wszystkich innych po całej Polsce i po świecie również. Nawet się dziwię, dlaczego jakieś anglojęzyczne, tyle to Anglików jest w Polsce, nie mogą przetłumaczyć takie wystąpienia na angielskie mowy, żeby mogli cały świat o tym się dowiedzieć, a żeby te kaplice byli coraz więcej. Tak samo było niegdyś w Kazachstanie, kiedy władza sowiecka, komunizm, nie dawali żadnej możliwości ludziom się modlić. W każdej wiosce byli jakieś specjalne domy, które wdowy dawali najlepsze pokoje dlatego, żeby tam można było zawsze mszy święte odprawić. Byli takie ołtarzyki, zawsze ludzie się zbierali na modlitwę, po prostu brakowało kaplanów, a dzisiaj tyle kaplanów w Polsce. Czy wy chcecie wszystkie iść za tymi biskupami na zatracenie? Czy wy po to się uczyli po pięć lat w seminarium, wycierali swoje spodnie na uczelniach innych, watykańskich i innych, dlatego, żeby prowadzić siebie i te trzody, które wam powierzono, do piekła? Czy nie zastanowicie się w swoim czasie i nie wyjdziecie z tego grona e, ludzi e, z ograniczoną odpowiedzialnością, które uzurpowali władzę w Kościele i nic duchowego nie mają między sobą i w sobie, i które nas zmuszają do tego, żebyśmy też nie mieli tego duchowego ani, ani na joty. Wyjdźcie z tego grona, szukajcie tych odpowiedzialnych kaplanów, którzy wam pomogą spowiadać się uczciwie, którzy was poprowadzą drogą e, pierwszych wieków chrześcijaństwa i tradycji dosoborowej. Sobór Watykański, do którego nawołuje Bergoglio.
Ażeby wszyscy podpisali lojalki. Przecież dzisiaj masa jest książek, jak Sobór Watykański drugi się zaczął, jakie byli per, perwersje i perkusje na tym, na tym Soborze Watykańskim drugim, jak łamano przez, sumi- przez kolano sumienia biskupów, kardynałów i zmuszano ich do tego, żeby przyjęli inną agendę. Jak po początku Soboru Watykańskiego drugiego, który się zaczął jedenastego października, już trzynastego października, właśnie w dzień ostatnich objawień Matki Bożej Fatimskiej, masoni przyjęli sobor i zrobili wszystko, co chcieli z tym soborem. I dzisiaj Bergoglio nas wmawia do tego, żebyśmy podpisali lojalki, że Sobór Watykański drugi jest bardzo dobrym, dobrym tworem. On jest nowotwór, nowotwór i to bardzo złośliwy, sarkoma, która psuje wszystko święte, co było przez dwa tysiące lat do tego było przygotowane. Oczywiście to, co jest na dzisiejszy dzień jako realizacja Soboru Watykańskiego, wszystkie papieże, poczynając od Jana dwudziestego trzeciego, Pawła szóstego, którzy nagle stali świętymi bez żadnego cudu, potem przez Jana Pawła drugiego, Jana Pawła pierwszego, który też był modernistem. Niestety nasz Jan Paweł drugi też był modernistem i dużo złego zrobił dlatego, żeby z jednej strony był pobożny, wierzący, z drugiej strony wiele zła uczynił. dwadzieścia siedem lat siedząc na tronie świętego Piotra, który nic nie zrobił dlatego, żeby pomóc tym tradycyjnym, e, e, tradycyjnie odprawiającym mszy święte, nawet ekskomunikował e, arcybiskupa Lefebvre'a, co zaniósł na siebie wielkie, wielkie piętno od tych wszystkich prawdziwych ludzi, katolików, którzy naprawdę założyli w tym czyn niecny. Nie wiemy, czy to on zrobił dobrowolnie, czy był tak przymuszany różnymi sposobami, tego nigdy nie zbadamy. Na sądzie ostatecznie będzie to widać. Tak samo Benedykt szesnasty też widzi, co, co on zrobił swoją abdykacją i teraz ma oglądać te wszystkie jego czyny, które byli jeszcze mniej więcej, próbował w końcu swego życia coś na, na stolicy apostolskiej coś zmienić. Teraz wszystko to jest zabrane i on ogląda owoce swego e, braku asystencji Ducha Świętego, któremu się poddał i poddał się abdykacji. Może oglądać te wszystkie swoje niecne czyny, które ciągle byli jego modernistyczną e, teorią i praktyką przez całe jego życie. Bo ży, żyjąc w Niemczech, e, które pięćset lat opanowane przez e, Lutra i ta wszystka ideologia, którą Luter wprowadził i, i, i wiele zepsutych kapłanów, poczynając od jezuitów, Rahnera i, i wiele innych, Dominikanie, te same wykształcenie, które teraz niszczy Kościół na korzeniu, do tego się przyłączają Franciszkanie, do tego przyłączają się inne wielkie zgromadzenia, które już nic nie warci tego, co byli warci ich założyciele. Oni zdradzili swoich założycieli i prowadzą na manowce swoje zgromadzenia, ażeby zrobić taki świat dla wszystkich, czego Chrystus nie chciał i nic tam Chrystusowego nie ma. I jeszcze kiedy przez biskupów, żeby oni pozwolili na to, żeby odprawiana była msza święta, a w parafiach nie wolno odprawiać, bez lojalki nie wolno, to faktycznie nie można wtedy podpisać lojalki i być, i, i, i ziarno brać, i plewę brać. Podpisując lojalki, że Sobór Watykański drugi był też dobry, to podpisuję się za to, że ja mam ziarno, a jeszcze chcę plewę. Plewy bergoliańskiej. Kiedyś była ariańska plewa, która powiedzmy zniszczyła Kościół prawie doszczętnie, ale na małej części jego w Afryce, kiedy mówili, że Chrystus nie jest Bogiem. Dzisiaj mnie się wydaje tak samo, świat jest w perspektywie tego, że Jezus Chrystus już, już faktycznie jest spłaszczony do tego, że On nie jest Bogiem. Na najwyższych warstwach. I to pokazuje działanie episkopatu i, i, i hierarchów w Watykanie, że Chrystus jako Bóg faktycznie nie istnieje. On istnieje tylko na, na płaszczyźnie jako jeszcze człowiek. Człowiek, który już nie jest ważniejszy od jakiegoś Buddy, od Mahometa i jeszcze od wielu innych przywódców religijnych, którzy w historii świata zrobili swój, swój powiedzmy, znak, odlamując część ludzkości od prawdziwej wiary. Na pewno było dopuszczenie Boże, kiedy ludzie nie nawracali się prawdziwie, dlatego tak jest takie wydarzenie. Myślę, że dzisiejsze, e, znaczy to motu proprio, to jest sprawdzeń dla katolików prawdziwych i wiernych tra-, e, apostolom i tradycji, wiernych, ażeby jeszcze mocniej, jak konie zakusi, zakąsili te wędzidła, które wstawiają do, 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 do pyska, i żeby jeszcze mocniej szli za Chrystusem i nie zdradzali Jego ani na jotę. Jeszcze mocniej poddawali się Jego mocnej ręce, nie odcinając swego krzyża, a jeszcze mocniej modląc się i pracując nad tym, ażeby Chrystus był tutaj czczony i uwielbiany, i żeby te inni, którzy zobaczą wierność tych, tej wierze apostołów i tradycji, ażeby też widząc ich wiarę nawracali się, stawali się, stawali na właściwą drogę. Wzywam także kaplanów, który dzisiaj jest wystraszeni przez swoich biskupów, którzy ich ciemiężą, wywołują bardzo mocne, głupie rzeczy mówią zawsze przy swoich świadkach, ale kaplan bez świadków i jakie głupie rzeczy mówi, nawet kaplan nie może poświadczyć, bo nie ma nikogo, który by to wywołuje, jak, jak ubeki kiedyś wywoływali, nawet nie ubeki nie wywoływali tak, żeby ich było dwóch, a jeden. A tutaj biskupi tak wywołują, nawet do mnie przyjeżdżali kardynał, arcybiskup i, i pacholek z kurii, żeby zapisywać moją mowę i zmuszać mnie do tego, że ja tego nie mówił.
Jaka bezczelność dzisiejszego episkopatu, jak nisko upadli biedaki. Nie mówię przeciwko nim, a mówię do tego, żeby zadrżali ich nerki, żeby e, e, prawdziwa anatomia ich Boża weszła w nich, żeby wspomnieli swoje święcenia przez tych najlepszych biskupów i kardynałów, którzy tu udzielili, i żeby wrócili się do czci oddawać Chrystusowi i Bogu, a nie światu i diabłu. I do tego wzywam innych, sam siebie, ażeby każdy na swoim miejscu skonfrontował się swoim sumieniem i z Bogiem, zrobił wielki rachunek sumienia, tak jakby jak robią kardynałowie, kiedy mają przed sobą obraz o, e, sądu ostatecznego i tam muszą, patrząc na ten sąd ostateczny, wybierać prawdziwego papieża. Nie mm, popisali się kardynałowie na konklawę, nie popisują się dzisiaj wiele księży i biskupów, oni nie konfrontują siebie z tym sądem ostatecznym, my myślą, że to jakoś będzie i odciągnie się, oni żyją tym, co dzisiaj jest i nie myślą o tym, że staną przed Bogiem i słoną odpowiedzą za swoje postępki. Nawracajcie się, bracia, i wierzcie w Ewangelię. U Chrystusa nie ma względu na osobę. U Chrystusa jest sąd nieubłagalny, a miłosierdzie tylko dla tych, którzy poznali swoje grzechy. Proszę Pana Boga o miłosierdzie. Miłość Pana Boga do wszystkich tych, którzy ukochali Jego działanie i mocno trwają w wierze. Ona będzie wieczna dla każdego, kto tutaj przecierpi to wszystko. Jeszcze chwila, a okażemy się w Jego objęciach i każda łza będzie wytarta z tej twarzy i serca, szczególnie krwawe łzy na sercu, które to białe męczeństwo, które przynosimy od tych swoich, wydaje się, kardynałów, biskupów i Bergoglio, który powinien nam nieść nadzieję, który powinien nas wzywać do, do nawrócenia, który powinien nam wskazać Trójcy Świętej, a nie swoje jakieś niecne, niecne czyny, agendę masońską, agendę O N Z-u, a nie, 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 nie wyższe sprawy Boże. Nawracajmy się i dajmy miejsce Chrystusowi. Dajmy miejsce Chrystusowi Królowi w Polsce. Dajcie miejsce Królowi w waszych sercach. Inaczej nie, mów, nie mówmy sobie, że Polska będzie zbawiona, bo mamy przed sobą wiele świętych. Nawet naród wybrany żydowski, który był wybrany przez Boga wprost, nie, nie oszczędził Pan Bóg i kamienie na kamieniu nie pozostało ze świątyni, byli wszyscy rozproszeni po całym świecie. Oni poszli za diablem, za bogactwem i władzę, mają to wszystko, a nie mają nawet kapłaństwa. To samo czeka nas, katolików, jeżeli my będziemy tak naśladować taką drogę jak oni. My dzisiaj zniszczyli, oni, oni zniszczyli Chrystusa, którego do końca mogli nie rozumieć, a my dzisiaj niszczymy Chrystusa, który już pokazał przez wieki, jakim On jest, jest i do czego nas doprowadza. Tak co wielka kara czeka Polskę, jeżeli się nie nawrócimy, zginiemy jak wszystkie inne, jak wieża, która upadła i zabiła dziesiątki ludzi, i jak Rzymianie, którzy zmieszali krew ofiar z krwią tych, którzy ją składali. Kto chce wytrwać do końca, cierpieć musi. Kto chce żyć w prawdzie, cierpieć będzie. Ale prawda nas wyzwoli. Amen.